Po to mamy dwoje uszu i jedne usta, abyśmy dwa razy tyle słuchali, co mówili. W życiu nieraz spotkasz osobę, która może wykorzystać to, co jej powiedziałeś. Czasem nawet najmniejsza drobnostka, wydawałoby się nieistotna, może stać się narzędziem w rękach innych, prowadząc do destrukcji twoich planów. To nie tylko problem potencjalnego nadużycia zaufania. Chodzi także o ryzyko uzależnienia się od opinii innych, co może skutkować działaniem niezgodnym z własnymi przekonaniami. Z czasem możesz stać się kimś, kto nieustannie szuka uznania innych, tracąc przy tym własną tożsamość i stając się łatwiejszym celem do manipulacji. Podobnie jak drzewo, które rośnie w swoim własnym tempie i kierunku, niezależnie od otaczających je innych roślin, tak i ty powinieneś kształtować swoje życie według własnych wartości i przekonań. Pozostając wiernym sobie i swoim przekonaniom, chronisz swój wewnętrzny spokój oraz integralność, podobnie jak drzewo, które mimo zmieniających się pór roku pozostaje niezmiennie sobą. Oto 7 kluczowych obszarów, które warto zachować dla siebie, by uniknąć wpadnięcia w pułapkę zależności od opinii innych i zachować swoją autentyczność. Te obszary są jak ziemia, w której zakorzeniają się twoje najgłębsze wartości i przekonania, tworząc fundament dla zdrowego, niezależnego i spełnionego życia. Numer 1. Osobiste wyzwania i wewnętrzne walki. Czasami najlepszy krok to zatrzymanie i zastanowienie się, które aspekty twojego życia zasługują na zachowanie tylko dla siebie. Takie podejście jest normą w filozofii stoickiej, ceniącej samodyscyplinę i wewnętrzną siłę. Twój charakter i siła ducha kształtują się poprzez indywidualne radzenie sobie z trudnościami. Kiedy decydujesz się zachować swoje osobiste dylematy w sferze prywatnej, otwierasz drzwi do głębszej introspekcji i samopoznania. To stwarza okazję do zrozumienia własnych emocji, motywacji i przekonań w oderwaniu od opinii i wpływów zewnętrznych. Jest to kluczowy element w budowaniu twojej niezależności emocjonalnej i wewnętrznej siły. Zachęcam cię do głębszej refleksji nad twoimi wyzwaniami. Zastanów się, jakie obszary twojego życia mogą najbardziej skorzystać na prywatnym rozważaniu. Jak możesz wykorzystać te doświadczenia do własnego rozwoju. Pomyśl o tym, jak zachowanie tych aspektów twojego życia dla siebie może wpłynąć na twoją osobistą podróż i pomóc w budowaniu silniejszej wersji ciebie. To chwila na spokojne przemyślenie, jak twoje osobiste doświadczenia, nawet te trudne i bolesne, mogą stać się fundamentem do osobistego wzrostu. Przez zachowanie ich w sobie nie tylko chronisz swoją prywatność, ale także dajesz sobie przestrzeń na rozwój i samodoskonalenie. To nie jest tylko kwestia zachowania sekretów, ale głęboki wzrost samodzielnej refleksji i wewnętrznej siły.
Numer 2. Twoje plany na przyszłość. W stoickiej filozofii niemówienie o planach na przyszłość jest cenną praktyką. Stoicy nauczyli nas, że pielęgnowanie marzeń i aspiracji w naszym wewnętrznym świecie pozwala na ich autentyczny rozwój, wolny od zewnętrznych oczekiwań czy wpływów. Gdy zdecydujesz się zachować swoje plany dla siebie, otwierasz sobie drogę do ich swobodnego kształtowania i dostosowywania, co jest kluczowe dla realizacji osobistych celów. Rozważając swoje przyszłe cele i aspiracje w prywatności, możesz skupić się na ich istocie bez wpływu zewnętrznych głosów. To pozwala na spokojne i przemyślane podejście do realizacji Twoich marzeń. Nie mówiąc o swoich planach, chronisz je przed przedwczesnymi ocenami. Utrzymujesz również jasność wizji i konsekwencje w działaniu. To czas na skupienie się na własnych planach i celach, które będą najlepiej rozwijać się w przestrzeni osobistej refleksji. Dzięki temu możesz dać sobie przestrzeń na rzeczywistą realizację marzeń, zamiast zadowalać się jedynie rozmową o nich. Świadome decydowanie o tym, co dzielisz ze światem, a co pozostawiasz w sferze prywatnej, ma kluczowe znaczenie dla Twojej przyszłości i realizacji marzeń. Zachowanie planów na przyszłość w sobie to nie tylko ochrona ich przed zewnętrznym wpływem, ale także budowanie wewnętrznej siły i autentyczności w dążeniu do celów. Numer 3. Twoje sukcesy i osiągnięcia. Kolejnym obszarem, którym nie powinieneś dzielić się, są Twoje sukcesy i osiągnięcia. W stoickiej tradycji skromność i umiar w wyrażaniu własnych sukcesów są cenione, ponieważ uważa się, że prawdziwa wartość osiągnięć leży w ich osobistym znaczeniu, a nie w zewnętrznym uznaniu. Kiedy decydujesz się nie ogłaszać każdego swojego sukcesu, dajesz sobie przestrzeń do cieszenia się z osiągnięć w bardziej introspektywny sposób. To pozwala na docenienie własnych wysiłków i wzrostu, niezależnie od zewnętrznych pochwał czy uznania. Taka postawa może również pomóc w utrzymaniu pokory i realistycznej perspektywy na własne zdolności i osiągnięcia. Niemówienie o sukcesach pozwala na budowanie wewnętrznej pewności siebie i samoakceptacji, która nie jest uzależniona od zewnętrznego uznania. Daje to siłę do dalszego dążenia do celów i aspiracji z poczuciem własnej wartości i niezależności. To zachęta do skupienia się na osobistej wartości Twoich osiągnięć. Pozwól sobie na chwilę refleksji nad tym, jak Twoje sukcesy przyczyniają się do Twojego wewnętrznego wzrostu i samopoczucia, zamiast szukać zewnętrznego potwierdzenia. To podejście pozwala na budowanie solidnego fundamentu dla dalszego rozwoju, opartego na własnych standardach i wartościach.
Numer 4. Twoje wewnętrzne przekonania i wartości. Ważnym aspektem, który warto zachować w prywatności, to Twoje wewnętrzne przekonania i wartości. W tradycji stoickiej prywatność przekonań i wartości jest ważna, ponieważ pozwala na ich niezakłócone kształtowanie i rozwijanie. Twój wewnętrzny system wartości stanowi fundament, na którym budujesz swoje życie i decyzje, a utrzymywanie go w prywatności chroni przed niepotrzebnymi wpływami zewnętrznymi. Zachowanie ich w sferze prywatnej sprzyja głębszej introspekcji i solidnemu zrozumieniu tego, co jest dla ciebie naprawdę ważne. Pozwala to na rozwój autentycznej tożsamości, która nie jest kształtowana przez modyfikowanie swoich wartości w celu dopasowania się do oczekiwań innych. Takie podejście umożliwia również uniknięcie konfliktów i napięć wynikających z różnic w wartościach między tobą a innymi. Twoje wewnętrzne przekonania są jedynymi, które naprawdę mają znaczenie w kształtowaniu twojego życia i wyborów. Zachowanie ich dla siebie pozwala na uniknięcie niepotrzebnych kompromisów i utrzymanie spójności twoich działań z twoimi prawdziwymi przekonaniami. To zaproszenie do refleksji nad tym, jak twoje osobiste wartości i przekonania wpływają na twój sposób życia i decyzje. Utrzymując je w prywatności, budujesz mocny fundament dla swojego autentycznego ja, co jest niezbędne do życia zgodnego z własnymi zasadami i ideami. Numer 5. Twoje doświadczenia życiowe i przebyte trudności. Innym ważnym aspektem, który warto rozważyć, czy o nim mówisz, są twoje osobiste doświadczenia życiowe, w tym przebyte trudności. W stoickiej filozofii istnieje przekonanie, że indywidualne doświadczenia, w tym te trudne, kształtują nasz charakter i są źródłem osobistego wzrostu. Zachowanie ich dla siebie pozwala na cichą refleksję i wyciąganie wniosków, które są istotne dla twojej osobistej podróży. Kiedy trzymasz swoje doświadczenia dla siebie, masz szansę na głębsze przemyślenia i naukę z nich, zamiast skupiać się na reakcjach czy interpretacjach innych. Pozwala to na budowanie własnej odporności i siły wewnętrznej, ponieważ doświadczenia te stają się cennymi lekcjami, a nie tylko historiami dzielonymi z innymi. To podejście nie tylko umacnia twoją wewnętrzną siłę, ale także pomaga w utrzymywaniu spójności twojego życia. Twoje doświadczenia stanowią unikalną ścieżkę, którą przemierzasz, a ich prywatność pozwala na autentyczne i niezależne przeżywanie życia zgodnie z własnymi wartościami i przekonaniami. Refleksja nad własnymi doświadczeniami życiowymi, utrzymywanych w prywatności, stanowi podstawę do budowania głębokiego zrozumienia siebie i świata wokół. To proces, który przynosi mądrość i wewnętrzną harmonię, kluczową dla stoickiego sposobu życia.
Numer 6. Twoje relacje osobiste. Kolejnym ważnym elementem, który warto zachować dla siebie, są Twoje relacje osobiste. W stoickim podejściu do życia prywatność w obszarze relacji z innymi ludźmi jest cenna, ponieważ chroni głębię i autentyczność tych więzi. Utrzymując szczegóły swoich osobistych relacji w prywatności, unikasz zewnętrznego wpływu, który mógłby zaburzyć ich naturalny rozwój i dynamikę. Zachowanie szczegółów relacji osobistych w sobie sprzyja ich wzmacnianiu i pozwala na skupienie się na prawdziwej jakości tych więzi, zamiast na ich percepcji zewnętrznej. Pozwala to na rozwijanie głębokich i znaczących relacji, które są oparte na wzajemnym zrozumieniu i szacunku, a nie na obrazie kreowanym dla innych. To podejście podkreśla znaczenie budowania silnych, zdrowych relacji, które są wolne od presji społecznej i opinii publicznej. Twoje relacje osobiste, utrzymywane w prywatności, stają się bezpiecznym miejscem dla szczerości, wzajemnego wsparcia i autentycznego połączenia. Rozważając swoje relacje, warto pamiętać o zachowaniu ich istoty dla siebie, co pozwoli na pielęgnowanie ich w sposób najbardziej autentyczny i satysfakcjonujący. To zachęta do budowania głębokich i trwałych więzi, które są oparte na prawdziwych wartościach i wspólnym zrozumieniu, a nie na zewnętrznych oczekiwaniach czy obrazach. Numer 7. Twoje chwile ciszy i samotności. Interesującym aspektem, którym nie warto dzielić się z innymi, są Twoje momenty ciszy i samotności. W stoickiej filozofii wartość samotności i ciszy jest ceniona jako czas na introspekcję, regenerację i pogłębienie wewnętrznego spokoju. Współczesny świat często skupia się na ciągłej aktywności i byciu w kontakcie, ale stoicyzm podkreśla znaczenie odnalezienia spokoju w samotności. Gdy świadomie decydujesz się na spędzanie czasu samemu i w ciszy, otwierasz przestrzeń do osobistego wzrostu i samopoznania. Te chwile pozwalają na zanurzenie się w głębi własnych myśli, emocji i przemyśleń, co jest niezbędne do rozwijania wewnętrznej mądrości i spokoju. Zachowanie tych momentów w sobie stanowi część budowania zdrowej relacji z samym sobą. Pozwala to na lepsze zrozumienie własnych potrzeb, granic i pragnień. Czas spędzony w samotności, oddalony od zewnętrznego hałasu i oczekiwań, jest cenny w kształtowaniu silnej, niezależnej tożsamości. To zachęta do doceniania wartości samotności i ciszy w Twoim życiu. Te chwile nie muszą być głośno ogłaszane, ale mogą stanowić cichy, potężny element Twojego rozwoju osobistego i emocjonalnego. To przestrzeń, gdzie możesz się zresetować, zreflektować i nabrać sił do dalszych wyzwań życiowych, odnajdując wewnętrzną równowagę i spokój.
Pamiętaj, że każdy krok, który podejmujesz w kierunku autentyczności i niezależności, jest jak kamień rzucony do wody, tworząc falę wpływu na całe twoje życie. Zachowując te kluczowe elementy swojego życia w tajemnicy, nie tylko chronisz swoją prywatność, ale także kształtujesz swoją przyszłość. To, co najcenniejsze, pozostaje ukryte jak skarb, niewidoczne dla innych, ale odczuwalne w każdym aspekcie twojego bycia. Zachęcam cię, byś podchodził do tych obszarów z szacunkiem i rozwagą, pamiętając, że prawdziwa siła leży w wewnętrznej mądrości i samodzielności. Twoja podróż ku autentyczności to nieustanny proces, który wymaga odwagi, cierpliwości i przede wszystkim wierności sobie. Idź naprzód z głową wysoko uniesioną, świadomy swoich wyborów i ich wpływu na twój wewnętrzny świat. To twoja podróż, twoja historia i twoje życie, kształtowane z miłością i szacunkiem do siebie.